Dostaliśmy od chłopaków z Korony Fishing przesyłkę z przynętami. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Ponoć są jakieś fajne rarytaski do połowu jazi, kleni oraz boleni. Wysyłka fajnie zapakowana. Oczywiście certyfikat jakości musi być też. Przynęty są to przynęty ręcznie wykonane przez wędkarzy pasjonatów. Napis testowane na zwierzętach. No zobaczymy, co nam tutaj Remik dał. No faktycznie ciekawa paczuszka dosyć. Sporo tego jest. Ulesy, przynęty boleniowe. Tu są na pierzaki na klenia. O, te mogą być fajne, Paweł. Bardzo fajne przynęty. Kolejne boleniówki, glittery. Mieliśmy z nimi do czynienia, bardzo fajne. Pile boleniowe też, dosyć duże. Teraz na jesień się przydadzą.
Pany mają ster?
Mają. I widać, że będą troszeczkę głębiej szły do wolnego prowadzenia.
Zaraz sprawdzimy.
Dipeki też podklenia ze sterem, które widzę, że już na pewno będą schodziły głębiej. Czyli przy tej wodzie dzisiejszej podwyższonej to faktycznie będą szły bliżej dna i mogą być fajne. I tutaj co mamy? Tajli. Też mieliśmy z nimi do czynienia, też bardzo fajne woblery. Dobra, zbroimy sprzęt i zobaczymy, jak się spiszą te przynęty na dzisiejszym dniu. Na końcu zestawu dipek rzuciłem na sam przelew. Mamy wysoką wodę, tam gdzie są te wszystkie zwary i siedzi coś. Zobaczymy, co to jest. Nieduży klenior. Kleń? Tak, kleń. Nieduży. Widzisz?
Bardzo wolno prowadziłem tą przynętę. Przy tym nurcie Odry. Przy tym jak ciągnie teraz na tej wysokiej wodzie, wolne prowadzenie tej przynęty jest bardziej skuteczne. Ciekawe, czy dam radę go pociągnąć do podbieraka. Jest. O. Dobrze. Piękny. Jak walczy jeszcze. W podbieraku. Jeszcze kabłąk.
Zobacz, przynęta głębiej chodząca, bo teraz woda wysoka.
Tak, no musimy bardziej przy dnie iść. Już jest wrzesień dodatkowo. O, taki widzisz. Sportowy klenik. Fajny. Uderzenie takie średnie, nie było dosyć mocne, ale było delikatne. No po prostu było czuć te puknięcie, nie? Przycięcie i siedzi. Dobra, wypuszczam go. Niech leci po większe. Woda jeszcze w miarę ciepła. Nieźle, mimo że było przez parę dni takie konkretne ochłodzenie. Po kilkanaście stopni tylko w nocy było. To jeszcze woda jest w miarę, w miarę.
No ale dzisiaj za ciepło nie jest.
Nie, dzisiaj za ciepło nie jest, wieje wiatr, a dzięki Bogu wieje na plecy. Tam jest dobrze się w miarę rzuca nawet. Pokażę Wam, na co złowiłem tego klenia. O, taki oto woblerek. Dipek się nazywa. Dipek, bo chyba głęboko schodzący. Faktycznie idzie trochę głębiej od tych pierzaków, na które Paweł łowi. Bardzo fajny wobler. Lubię łowić na takie woblerki, które mają taką wyczuwalną pracę na kiju. To wiadomo, kiedy uderzy o dno, kiedy jakieś branie ryby jest. Bardzo fajne. Łowię dalej, zobaczymy. Może coś jeszcze uda się innego dołowić. Tylko wpadło do wody, nie?
Tak, wpadł do wody.
Obstawiam bolenia, Paweł.
Może być.
Idzie w ten nurt, nie?
Tak.
Wiesz, woda ciągnie trochę. A, ładnie wybiera. Ty masz zestaw na?
Klenia.
Na klenia.
Kleniowo-jaziowy. Tak, to będzie boleń. Dziwiłbym się, jakby było co innego. A nurt mu daje siłę.
Wiesz, boleń może nawet nie jest duży, ale na zestawie kleniowym, nie? Daje popalić jeszcze przy tym prądzie. Co masz na końcu zestawu założone?
Pierzak kleniowy.
Pierzaczka.
Tak, kleniowo-jaziowy. Tu już, patrz, już ryba jest blisko.
Boleń, ale wymiarowy.
Tak, tak, ładny nawet. Tak jak myślałem, że będzie boleń, wiesz, bo od początku się zapowiadał.
No to dobrze.
Co nie zmienia faktu, że przynęta kleniowa jest też dobra na bolenie. Delikatnie mu już podkręcę. O, zobacz.
No, fajny bolenik.
Stał sobie przy tych trawkach, jak kleń.
Ale na samym szczycie trawek, nie?
Tak, jak on jest zapięty w ogóle.
Boluśna pierzaczka.
Wziąłem pierzaka w takich agresywnych kolorach. On jest tak zapięty, że ci powiem, że
Nie wiadomo. Musisz go szybkim ruchem ręki.
no, trzeba uważać dodatkowo na te kotwice ostre. Siedzi?
Jest.
Siedzi. No fajny nawet, zobacz.
No, fajny bolenik, no.
Fajna ryba. Ale nie szedłby.
Pokaż, jak siedzi.
Zobacz, jak się wciął. Widzisz? O, co nie, w życiu.
Tą wargę górną grubą.
No, duża ryba, energiczna. Przynęta malutka, ale jakiej dobrej jakości haki zbrojone. Nawet się grocik nie wygiął.
O. Jesienny? Nie, jeszcze letni.
Jesienny.
Boleń.
Złota strzała.
Fajny, fajny, naprawdę.
Srebrna wręcz. Na kleniowym zestawie naprawdę fajnie chodził. Wypuszczamy.
Wypuszczamy.
Hartuj.
Leć powiększę.
Odpocznij sobie po tym ciężkim holu. Poszedł. Przynęta na klenia jazia. Pierzak. Nazwę ma fajną.
Z kulką.
Pierzak z kulką. Daleko leci. I on bardzo ładnie pracuje. Bardzo ładna akcja. Taka typowo kleniowa. Stał sobie tutaj przy tych trawkach na samym szczycie. Wcześniej się boleń wywalił tam gdzieś w połowie główki i tak podejrzewaliśmy, gdzieś tutaj musi być. No i akurat nie myliłem się co do tego, że to będzie boleń. Boleń nie jest wybredny. Jak mu podejdzie przynęta pod pysk, to on ją zaatakuje. To nie ma tak, że musi być przynęta prowadzona wyścigowo, żeby on ją gonił. To jest nieprawda. Jak mu się trafi zdobycz, praktycznie bez żadnej walki, bez energii, którą nie musi spożytkować na gonienie, to i tak tą przynętę zaatakuje. Dzisiaj wygodnie z siedzenia. Mieliśmy siedzenia, żeśmy ich nigdy nie zabierali, nie wiem czemu to był błąd. Od razu przyjemniej się łowi, można się wygodnie rozsiąść. To nieduża rybka, ale no napój rzuciłem. Okoń, ale jaki ładny, ty.
Grubas?
No, fajny okoń. Bardzo fajny, zobacz. Jak, kurde, jak nasze warunki odrzańskie to jest ogrom.
Po 30?
No.
Tak, będzie.
Ale nie chodził jak okoń, wiesz, powiem ci szczerze. Ojej, żeby tylko nie zszedł.
Może weź podbierak. Z tyłu jest za tobą.
Jaka...
No ale tak mają.
A, jest, w ostatniej chwili, ale fajny.
Jest, siedzi. Piękny. Bardzo fajny, naprawdę.
Wiesz co, był sygnał, że u nas ruszyły się okonie większe. No i popatrz, dowód. Fajnego.
Ładny.
Bardzo fajny.
No weź, spójrz. O. Ty, ale zobacz, coś się do niego dobierało. Spójrz, patrz. Patrz, tutaj dziabnięty.
Tak. No, coś większego go chciało zjeść.
O, ale coś ładnego. Ale patrz, takiego byka. Fajny oko, nie?
Się nastroszył.
No.
Dobra, wypuszczamy.
Co, wędrujesz do wody, chłopie.
Rośnie jeszcze większy.
A, jaka gęba, zobacz. Patrz. Nie?
Tak.
Otwór gębowy jak... No po 30 będzie, aczkolwiek nawet z ciekawości go sprawdzę.
Zmierz go. Mamy miarkę.
Ty, więcej. 32 centymetry. Ładny. Dobra. Na wodę, chłopie. Rośnij sobie. Harcy tam dalej w przelewach. O, agresywny. Raster, tak zwany wobler kwiski. Pełne rękodzieło. Nawet widać, że ster ręcznie wycinany. Agresywny kolor, ale jednak rybom to kompletnie nie przeszkadza.
Kusi.
Raster ma agresywną pracę. Jest to wobler stworzony pod połów pstrągów. O, jak widać na rzece też sobie doskonale radzi. My łowimy na niego klenie, jazie.
Przy wysokiej wodzie zdarzają się często szczupaki też. Wzdłuż główki na napływie jak się rzuca.
No ja dzisiaj miałem piękną ścinę dużego woblera boleniowego.
Tak, no właśnie i to jest to ryzyko, że może być szczupak, ale ja tam rzucam nie po to, żeby złowić szczupaka, tylko po to, żeby złowić jazie, bo jazie bardzo często też lubią stać na napływach główek. Okoń, patrz.
No ale branie było potężne, to...
Tak, obranie było potężne. Znowu taki fajniejszy troszkę. Znowu na tego dużego woblerka. Większy wobler prawie od ryby. Kurde. Ale widziałeś, łapnął w całości, nie?
Tak.
Weź, rośnie. Ale branie naprawdę kleniowe.
No właśnie widziałem, jak to szarpnęło i odjazd.
Myślałem, że mam fajnego klenia. Dobra, łowimy dalej. Może coś jeszcze będzie fajnego. Tym razem coś niedużego, małego w sumie wręcz. Nie wiem, czy nie okoń. Nie, okoń na pewno nie.
Klenik?
Boluś mały, zobacz.
O, popatrz.
Zobacz, jaka przynęta, a jaka ryba.
Widać się wabik skuteczny.
Tak. Dobra, wypuszczam go, malutka rybka.
A na co ty w ogóle łowisz?
Fajnie pracuje. Dobra, łowię.
Taki pod kolor pstrąga malowany widzę.
Tak, łowię dalej. Fajna praca, możesz spojrzeć sobie.
Tym razem tylko do wody wpadła, od razu było branie boleniowe.
Poszły małe bolki na żer.
Tak.
Głodne.
Poprzelewane teraz są te trawy na tej wysokiej wodzie. Taka fajna woda by była, gdyby był szczyt lata. No ale niestety już jest troszkę chłodniej. No i ta ryba idzie do dna i wiadomo, że im większa woda, tym trudniej zlokalizować tą rybę, bo się bardziej rozprasza. Ale w pobliżu główek zawsze coś powinno się dziać. Nie musimy szukać tej ryby w środku nurtu Odry, nie? Ta sama główka. Troszeczkę, no i tak na prosty już.
Ale bardziej prąd rzuciłeś, czy?
Troszeczkę. Co to jest za rybka? Okoń.
Okoń?
Okoń i to będzie chyba coś podobnego do tego, co ty złowiłeś. Nie, troszeczkę mniejszy, ale też fajny.
To ostrożnie, bo ona, wiesz, delikatnie zapięte.
Tak, wezmę go też podbierakiem.
Weź podbierak, weź.
Jest. Ten podbierak do okoni się nadaje, nie?
Tak.
No niczego więcej. Zobacz, jaki fajny.
No zarzucają nam, że mamy mały podbierak, no mamy, no nie mamy innego niestety.
O, wyhaczony. Fajny grubasek.
Fajny.
A, powiem ci, ja dawno takiego okonia nie złowiłem.
I zobacz, moja teoria się sprawdziła, to co słyszałem, że biorą większe okonie.
Tak.
Prawda?
Ale prosto w nurcie, już na prostym praktycznie. Wiesz co?
Okoniom nie przeszkadza.
Przymierzę sobie go też, ile ma.
Też będzie miał 3 dychy.
30, tak jak mówisz, 30 centymetrów. Fajny.
Piękna ryba. Okoń to jest piękna ryba.
Mhm. Dobra. Idź po takiego 45. Rośnij. I na tą samą przynętę łowiłem, co złowiłem tego bolenia. Nie zmieniałem. Praktycznie drugi rzut po tym boleniu i jest ten okoń.
Zmieniamy łowisko.
Tak. Lecimy na następną główkę.
Następną główkę zrobimy.
Wyciągamy kotwicę.
Jak widzicie, kij boleniowy w gotowości, ale jakoś dzisiaj za boleniem nie bardzo, bo ani ryba nie żeruje, nic nie słychać po wodzie kompletnie, a poza tym nawet to nie jest pogoda na bolenia.
Nie, nie słychać nic po wodzie.
Jeszcze to nie jest ten czas jesienny, kiedy za boleniem głupszym można próbować.
Jeszcze się nastawimy tak na typowo boleniowo, nie?
Dokładnie.
Musimy po prostu wcześniej wypuszczać kotwicę na tej wyższej wodzie, żeby nie przelecieć przez główkę. A też troszkę tutaj potrzebuje ta kotwica, zanim doleci do dna, to większa woda. Już wypuszczam.
No dzisiaj ze dwie spaliliśmy.
Tak, no na początku zawsze trzeba spalić, żeby określić, jak można mocno sobie pozwolić na wypuszczenie. Dobra, jest ustawienie. Oczywiście w pobliżu traf leci i już czuję, że tam wchodzi ta przynęta. Trawki zalane, ale tam też mogą być ryby. Usłyszeliśmy bolenia. No, boleń. Założyłem przynętę boleniową na zestawie boleniowym. Jest. Nieduży. No masz malutki.
Ale wymiarowy chyba, co?
Nie, nie jest wymiarowy. Podwymiarek taki.
Nie, ma wymiar.
Ma, nie, nie będzie miał chyba 50.
A ja ci mówię, że ma.
No. Klasyczna boleniowa. Niezawodna przynęta na Odrę. Niech rośnie. Więc co, jeszcze tu porzucam, bo tu może być jeszcze jakiś większy boleń.
A wydawało się, że się większy spławił, nie? Jakiś.
Tak, no tutaj był taki potężny spław, dlatego mam wrażenie, że tu jeszcze coś innego siedzi w tym miejscu. Oprócz tego, że mamy wrażenie, że tutaj coś jeszcze jest, to ta ryba musi jeszcze wziąć.
Właśnie wrażenie wrażeniem. A branie braniem.
Tak jest.
Albo okoń, bo szarpanie.
Znowu okoń?
Okoń chyba, no bo szarpanie.
Tak, ale nie duży chyba, nie?
Nie, nie, nie.
Mniejszy niż tamte.
Albo klenik, klenik.
Klenik ma, o. One na początku szarpią, te małe.
Tak.
Można się pomylić. Na pewno wymiarowe, nie?
Tak, na pewno wymiarowe. Jest tu blisko łodzi, to boleń. Jednak bolek.
Wymiarowe, tak jak mówiliśmy.
Tak, tak, na pewno.
Cały czas ta sama.
Tak.
No, daje ryby.
Bolek nie jest może ogromny, ale wymiar ma na pewno.
Zdjął z samej powierzchni, w tym momencie jak tylko przynęta dotknęła wody.
Tak.
Widziałem to.
Znaczy on tam był, nie?
Tak.
I czekał, albo przepływał akurat.
O, niewielki boleń. Wymiarowy, to taki ćwiczebny. Niech rośnie. Tak, niech rośnie sobie, jasne. Poszedł. Poszedł.